Jak ktoś to ogląda, to kupiłem Erlika Halanda, Fodena i Ansu Fatiego do Interu i symuluję cały jeden miesiąc. Widzimy się, jak przesymuluję cały jeden sezon. No proste. Jeszcze na chwilę zajmuję wasz czas, ale będzie mecz z Real Madryt. Zobaczymy, czy uda nam się wygrać. No i przegraliśmy. Teraz jak coś się coś ciekawego wydarzy, to puszczę nagranie. Kolejny mecz Real Madryt, remis. Okej, zbliżamy się do końca. No, niedobrze nam idzie na ten miesiąc. Dobra, to po prostu ten. Zobaczymy ten mecz z Juventusem i pokażę wam już efekt końcowy. Dobra, jeszcze ten mecz z U C L. To powinna być wygrana naszych zawodników. No S. Dobra, zaraz wracam. Okej, jest styczeń. Zobacz, co się stało z naszym trzysta milionów był minus. Teraz jest tylko trzydzieści. Zobaczmy, co się stało. trzy, dwa, jeden. Uhuhu. Niezły rozwój. Jeden overalla. Nikon. Tutaj też jeden. Fajnie, fajnie. Teraz zmienię im, żeby po prostu po prostu inaczej plan tego, plan trenowania. I przesymuluję jeszcze jeden sezon. E, teraz szybko wołam, bo nazwałem juniora, który ma pięć na pięć, sześćdziesiąt osiem overalla i jest przyzwoity, bo miał tam potencjał dziewięćdziesiąt cztery, więc wyrzućmy kogoś, na przykład ciebie i no, wrzuci. Jeszcze jak to się symuluje, to Ronaldinho dwa. Pomysł wziąłem od youtubera, który nazywa się Sky D, Skydun. Okej, jak to jeszcze ktoś kiedykolwiek będzie oglądał, to jest styczeń dwa tysiące dwudziesty drugi rok, prawie mnie z pracy wywalili. Jestem na plus o dwieście pięćdziesiąt jeden milionów. Ale to nic, dobra.
Czekaj. Erling Haaland oceniony jest na dziewięćdziesiąt jeden, tutaj osiemdziesiąt, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt i osiemdziesiąt siedem. Nie chce mi się dalej przewijać. O, widzę, że bot go nie wpuszczał do pierwszego składu. To ja go wpuszczę. To jest. O, róbmy tak. Mniej więcej rozwinął się Erling Haaland, bo ma dziewięćdziesiąt jeden overall. Dobra. To chyba koniec tego filmu. Ale fajne. Jeszcze zobaczmy co miesięczny raport o szkółce juniorów. Nie tu. No, został jeden. <laughs> To się o jeden rozwinął. Beczka Studios. Dobra, widzowie. Jeszcze moja twarz na koniec. A nie dla psa kiełbasa. Dobra, mój telefon drugi. Mm, wychodzimy. I sayonara.